Witam. Dziś wzięliśmy się za orkę. Tak to wygląda. Suchawo jest. Takie bryłki, kuźwa, wyciągamy. Nawet dżdżowniczki są. O. To znaczy, że jest dobrze. Takie bryły. Jedziemy czwórkami.
I powiem wam, że jest tak sucho jak piernik. O. Skała normalnie. Nie ma wody. Tu jest właśnie... To był siany poplon. Rzodkiew oleista. O, tu jak kuźwa stanęło, to kurde kołem aż kręciło, kuźwa. I tu było drugi raz. O. Doły się wywalają. Także powiem wam, nie jest kuźwa elegancko, no ale trzeba zaorać, bo już jest dzisiaj listopad. No suchawo jest. O, widać. O. Strasznie to wygląda, no ale tu jest trzecia klasa ziemi. Także a jeszcze troszkę zostało. Tu było właśnie siana na poplon, rzodkiew oleista. O kuźwa, urwało się. Ona miała po siewie, o kuźwa, sucho. A więc takie coś, takie urosły rzodkiewki. <laughs> No fajnie zeszło, ale to wszystko sucho i dlatego urosła tyle, ile urosła, nie? O, w tym miejscu nawet pług nie chce wchodzić. A tu chyba jest ścieżka i dlatego. Tak, tu jest ścieżka. Co opryskałem. No, także jedna taka wybujała, a reszta no takie no drobne, nie? O, nawet się nie chce wyrwać, kuźwa. Spróbujmy. A kurde, nie wyjdzie. No, także no coś urosło, ale a tu jest takie ładniejsze. Zobaczymy, czy tu są jakieś rzodkiewki. Jest, ale to wszystko siedzi w ziemi. O, tu jest rzodkiewka. Spróbujmy ją wyrwać. O, nie wyjdzie. Taka rzodkiewka. Tu jest druga.
Tu. Kurde, no nie chcę wyjść. Ale się tu trzyma. O, jest rzodkiewka. <laughs> Jest rzodkiewka, można sobie schrupnąć. Tu już szła w pęd. O. O, tu jest druga jeszcze taka fajna. A ciekawe, czy wyjdzie. Kuj. A nie wyjdzie. Dobra. Tu jest ładna też. O, może wyjdzie, zobaczymy. O, fajna. Fajna jest. Coś, jakiś tam poplonik. O, one wychodzą. Można je tu połapać, jakby to chciał to chrupnąć. <laughs> O, tu jest ładna. O, tu jest ładna. O. <laughs> Tu jest właśnie rzodkiew. To i tak, że to ładnie poschodziło, ale miała sucho po prostu i... Dobra, idziemy. Jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, ze cztery razy, ale tam jest szerzej. I zakończymy, jak to skończymy, to zakończymy sezon. Tu jest jeszcze ładna jakaś. Zakończymy sezon 2024. Tutaj była pszenica ozima. I poplon zasiany. Także, a pokażę wam jeszcze te pszenicy wam pokażę. Zaraz wam, o jakie bryły. O, patrzcie jakie bryły. O, super były. Tu jest pszenica zasiana. Ozima. Tak zeszła. Także ładnie jest. Fajnie poschodziła. Tu był bobik. O. Ma dwa listki.
O, dwa listki. Dwa listki, trzeci wychodzi. No. Także ta pszenica Julius. Zobaczymy, jak tu urośnie. Dobra, idziemy. Idziemy dalej i trzeba to zakończyć wszystko. I o, patrzcie, jak tu sucho. Tu była soja. Sąsiad zaorał, ale to strasznie sucho było wtedy. Także jedziemy. Trzeba to skończyć. No, jakie bryły. Tu nawet wilgoć jest. Dobra. O, rzodkiewki gotowe. O, nie trzeba wydzierać. O, ale ma skubaniec korzeń. Patrzcie. Patrzcie, jak szukała wody. Czekajcie, pokażę wam gdzieś na tym położę. O, jest rzodkiewka. Patrzcie, jaki ma długi korzeń. A z 30 centymetrów. I szukała wody po prostu. O. Jeden taki korzonek, dwa praktycznie. No jeden i puściła. I szukała wody. Zobaczymy, czy są jeszcze tam, jest jeszcze jakaś. O kuźwa, też trzyma się. A, też ładna. Tu się urwało, odcięło. Nie będzie. Dobra. Kończymy na dziś. Ręce mi zmarzły. Także dzięki, na razie, cześć.